NEUCA jest jedną z największych firm w Polsce. Swoją siedzibę mamy w Toruniu. Pracujemy w branży ochrony zdrowia. Naszą kluczową działalnością jest hurtowa dystrybucja farmaceutyków. Jesteśmy liczącym się producentem. Posiadamy własną sieć ośrodków badań klinicznych i przychodni medycznych. Inwestujemy w startupy oraz innowacyjne rozwiązania medyczne. Od 2004 roku NEUCA notowana jest na warszawskiej Giełdzie Papierów Wartościowych.
W grupie NEUCA pracujemy w oparciu o strategię odpowiedzialnego biznesu, a jednym z jej filarów jest zdrowe środowisko. Jesteśmy organizacją świadomą swojego wpływu na klimat i naturę, dlatego też określiliśmy cele oraz zdefiniowaliśmy inicjatywy na rzecz ograniczenia naszej emisyjności oraz budowania świadomości ekologicznej naszych pracowników. Udział w tegorocznej edycji Young Energy Europe doskonale się w tę strategię wpisał.
Nasz zespół reprezentujący grupę NEUCA na co dzień zajmuje się zarządzaniem nieruchomościami w spółce oraz aspektami środowiskowymi w firmie. Z zaangażowaniem uczestniczyliśmy we wszystkich warsztatach przygotowanych z projektu. Poszerzyliśmy swoją wiedzę na takie tematy jak elektromobilność, greening, globalne ocieplenie, a także gospodarowanie wodą w obiegu zamkniętym.
Dlaczego podjęliśmy decyzję o inwestycji w carporty fotowoltaiczne? Naszą największą bolączką jest parking przy siedzibie głównej zlokalizowany od strony południowej, mocno nasłoneczniony, bez drzew i niezadaszony, a jednocześnie zapotrzebowanie na energię elektryczną na poziomie 4800 MWh w skali roku dla budynku biurowego i magazynowego. Wykonując wiaty fotowoltaiczne, poza redukcją zużycia energii elektrycznej o 13%, ograniczymy nagrzewanie się terenu i aut, a przy okazji zmniejszymy koszty odśnieżania w sezonie zimowym. Inwestycję planujemy połączyć z montażem stacji do ładowania aut elektrycznych.
W ramach projektu ponad 350 miejsc parkingowych zostanie zabudowanych wiatami w kształcie litery T bądź litery L, które pokryte będą panelami fotowoltaicznymi. Taki kształt carportów pozwoli nam zachować dostępne wszystkie miejsca parkingowe oraz zminimalizuje ryzyko uszkodzenia aut i wiat podczas parkowania. Prace montażowe planujemy przeprowadzić etapowo, tak by czasowe wyłączenia przestrzeni parkingowej były jak najmniej uciążliwe dla naszych pracowników i obejmowały nie więcej niż 40 miejsc parkingowych jednocześnie.
Nasz projekt uzyskał najwyższą notę jury konkursowego, co utwierdza nas w przekonaniu, że nie należy chować go do szuflady, tylko prężnie działać na rzecz realizacji. Mocno wierzymy w to, że inwestycja będzie przebiegała zgodnie z planem i już za rok będziemy mogli podzielić się efektami końcowymi, a z carportów popłynie zielona energia zasilająca nasz obiekt. Tym samym zrealizujemy jeden z istotnych punktów naszej strategii odpowiedzialnego biznesu i zmniejszymy emisję CO2 o 540 ton ekwiwalentu rocznie.